Boży plan zbawienia. Jak jest napisane, nie ma sprawiedliwego ani jednego, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. A jak jest postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan jego dotknął karą za winę nas wszystkich. Szukajcie Pana, dopóki można Go znaleźć, wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niech bezbożny porzuci swoją drogę. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Przeto upamiętajcie i nawróćcie się, aby były zgładzone grzechy wasze. Tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Odpowiedział Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. I nie ma w nikim innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego innego imienia pod niebem, danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Odpowiedział mu Jezus: ja jestem droga i prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, lecz darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Kto uwierzy i ochrzczony zostanie, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony. Idźcie tędy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom ich przewinień, to i wasz Ojciec nie przebaczy wam waszych przewinień. I kto nie bierze krzyża swego, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Dążcie do pokoju ze wszystkimi i do uświęcenia, bez którego nikt nie ujrzy Pana. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. I aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. I tak zawsze będziemy z Panem. Najpierw bowiem przekazałem wam to, co i ja otrzymałem, że Chrystus umarł za nasze grzechy, zgodnie z Pismem, że został pogrzebany i że zmartwychwstał trzeciego dnia, zgodnie z Pismem, i że ukazał się Kefasowi, a potem tym dwunastu. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Każdy bowiem, kto wezwie imienia Pana, będzie zbawiony. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam odpoczynek.
Jeśli jesteś gotowy, wierzysz w to, co mówi Słowo Boże i masz szczere pragnienie w sercu przyjść teraz do Pana Jezusa, nie wahaj się. Bóg bardzo cię kocha i czeka całe twoje życie, abyś to uczynił. A w ten sposób, bez względu na twoją przeszłość, staniesz się nową istotą. Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Teraz na ekranie wyświetli ci się przykładowa modlitwa, zwana czasami modlitwą grzesznika. Możesz pomodlić się schematem tej modlitwy, jeżeli jest to szczere, jeżeli wypływa to z ciebie. Możesz też użyć całkowicie innych słów, nie jest to istotne. Najistotniejsze jest to, aby było to z serca, aby było to prawdziwe, szczere i abyś zwrócił się do Boga. Jeżeli w swoim sercu uwierzyłeś i poprzez usta wyznałeś, że Jezus Chrystus jest Twoim Panem i Zbawicielem, jedyną drogą do Ojca, jedyną drogą do nieba, jedynym odkupieniem Twojego grzesznego życia, jesteś w Bożej rodzinie, Bóg wybacza Ci Twoje grzechy przeszłe, teraźniejsze, jak i przyszłe, pod warunkiem, że będziesz szczerze pokutował, będziesz zapierał się swojego starego życia, będziesz podążał za Bogiem. Takie ważne informacje to czytanie Biblii, codzienna modlitwa, chrzest, jakiś świadomy chrzest, trwanie w społeczności, bracia i siostry, byleby to była prawdziwa społeczność biblijna i wzrastanie, podążanie za Bogiem, wypełnianie Jego woli. Niech was wszystkich Bóg błogosławi i odmienia wasze serca. Dziękuję też bracie bądź siostro za tą prezentację. Ja tylko podłożyłem tutaj swój głos na chwałę Bożą. Chwała Bogu Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Z Bogiem, kochani.